Z Hondą jak na razie
Z.
Jesteśmy po dwóch dniach wyścigu w Korczynie. Jechaliśmy w sobotę, ja jako ja. <laughs> W niedzielę jechał Przemek Pieniążek, naprawdę topowy kierowca, zresztą mistrz Polski z 2017 roku. I myślę, że poza tym, że ja pojechałem bardzo dobry czas, 1:56, on zrobił niewiele gorszy czas, mimo że nie wjeździł się w to auto. Zrobił 1:58 i widać, że auto robi. <clears throat> Widać, że praca moja, moich mechaników, którym bardzo dziękuję za cały sezon, bo są naprawdę otoczką tego wszystkiego i po prostu sukcesem tego sezonu. Zrobili kawał dobrej roboty i widać, że to naprawdę współpracuje i współgra. Mieliśmy w sobotę <clears throat> troszeczkę zmienne warunki, bo pierwszy wyścigowy był po suchym. Mogliśmy konkurować o pierwsze miejsce w grupie w E1, tam z Tomkiem Myszkierem, którego bardzo pozdrawiam. Biliśmy się o dosłownie 0,4 sekundy. No, drugi podjazd był po mokrym. Wiadomo, ośka po mokrym z czteropędem raczej nie ma szans i tak się też stało, że zostaliśmy na tym drugim miejscu w grupie E1. Michał Ratajczyk, który cały sezon naprawdę bardzo, bardzo szybko jechał, któremu bardzo dziękuję za rywalizację i myślę, że spotkamy się w przyszłym sezonie. Też dołożył cegiełkę do tej całej rywalizacji. Finalnie mamy trzecie miejsce w całym sezonie, w całej grupie E1. Pierwsze w ośce, wygrane wszystkie podjazdy, wszystkie rundy i pierwsze w E1 minus 2000 i też wygrane wszystkie podjazdy, wszystkie rundy. Przemek bardzo zadowolony z dzisiejszego dnia. Wygrał E1 minus 2000, wygrał ośkę i zajął trzecie miejsce w grupie E1. Także auto robiło, cały serwis odwalił przez cały sezon dobrą robotę. No i na koniec chciałbym powiedzieć, że <clears throat> wszystko dzięki wsparciu sponsorów, których mamy. Firma Total Turbo, która mnie sponsoruje od początku moich startów w E1. Firma Dopspaw, Centrala Techniczna i pozostali, którym bardzo, bardzo mocno dziękuję, bo bez nich ten sezon na pewno by się tak nie udał jak ten. Poprawiliśmy wszystkie rekordy w ośce.
Myślę, że bardzo długo one zostaną, bo to nie są rekordy, których poprawiliśmy sekundę czy dwie, tylko naprawdę kilka sekund, nawet do 7 do 8 sekund na jednej trasie. Więc myślę, że lepiej tego sezonu nie można było sobie wymarzyć. No i tak skończę to podsumowanie. Dziękuję bardzo.
Przechodzimy do klasy E1 do 3500.